Wszystkim, to ja Rozyczka, witam Was w pierwszym odcinku, e, w pierwszym, czwartym odcinku Daily Vloga.
Co?
Zapraszam do oglądania. Dzisiaj są słodkie urodziny. Babcia ma już trzy latka. No, ty masz już trzy latka. Nie. No to piękny torcik ciotki. Sto lat, sto lat, sto. Niech żyje, żyje nam.
Tyle energii, że kurwa
Sto lat, sto lat. Niech żyje, żyje nam.
A nie, to nie.
Niech żyje, żyje nam. Żyje nam. Łacie już wcina tort. Następny dzień jestem u Angel. Siemka. Elo. Elo. Piłkę.
Ja mu schowałam pod tą kołdrą, on tak drapał, na Instagrama to wstawiłam. Patrz.
Gryź!
Na Instagrama wstawiałam filmik z Rokulem.